Dzień dobry, dzień dobry, kolejny dzień vlogmasa. Zobaczcie w ogóle, jakie słońce, wiosna za oknem, naprawdę, kolejny już dzień. E, ja już jestem po śniadaniu, zbieram się, chyba nawet nie będę malować i idę do natury. Najzwyczajniej w świecie nie chce mi się malować, a nie mam problemu z tym, żeby wyjść w takiej wersji, że no, będę szła do natury po te korektory i jeszcze, ale brudne mam okulary, nic mnie nie widzicie. I po jeszcze jakieś tam brakujące prezenty. Wrócę, to może już będziemy ubierać choinkę, bo stoi taka smutna bombka wokół niej. A ona dalej nie ubrana.
Pogoda taka piękna, że postanowiłam pojechać rowerem.
Wróciłam już, niestety nic nie załatwiłam, bo, bo panie jeszcze nie rozpakowały dostawy, więc może jutro się uda. Powiedziały, żebym przyszła jutro. Prezentu, którego szukałam, nigdzie nie ma. Nie wiem, skąd on go wziął. Bo ja już go podpatrzyłam w szafce. Poszukam online, ale trochę się boję, że nie zdążę online, bo to święta i w ogóle zobaczymy. A póki co idę dla was wrzucić filmik wczorajszy. Nadszedł ten czas, gdy ubieramy choinkę, a w zasadzie to Mateusz ubiera choinkę, a w zasadzie to Mateusz ubiera się, a nie choinkę.
Tak.
Ja tu będę chyba pani prezesowa siedziała. Tak, Michał chyba, że tak. I będę wydawać instrukcję.
No, ja będę siedział.
Co?
Ja będę siedział.
Michał, wszyscy się teraz kłócą, kto będzie siedział i wydawał instrukcję. A propos choinki. Mati będzie naszym tutaj pomocnikiem. Mati będzie elfem wykonującym, a reszta po królewsku będzie siedzieć. Choineczkę mamy piękną, bardzo pachnącą. Jakie mamy ozdoby? Sprawdźmy. Choinka chyba będzie w czerwonych barwach, tak coś mi się zdaje, bo tu mamy czerwone, szklane ozdoby, tu czerwone, tu czerwone, czerwono, czerwono. Tu mamy taki ładny wianuszek. Bardzo ładniutki. Tu mamy łańcuchy, co tu jeszcze mamy? Tu mamy takie oldschoolowe bombeczki, więc to chyba będzie złoto. O, jaki witrażyk! Kto to robił?
Ja robiłem.
Twój witrażyk w przedszkolu robiłeś?
W stołówce.
W podstawówce, kiedy to było? Piękny. Możemy zawiesić na okienko, pokaż. No super. Brałeś do, ubiera- do wieszania?
Bombki.
Pokaż. Jakie? Sopelki. A ja mam serduszka w kropeczki. A ty?
Ja się zmęczyłem.
Szybko! Pokażę szopkę, którą dostałam, jak byłam mała. I ona jest już z nami tyle lat. I zobaczcie, jaka jest piękna. Jak ją rozłożymy, to zobaczycie. Ale tu jest osiołek, to jest taka ceramiczna szopka.
Ceramiczne figurki, przepiękne. I naprawdę już w naszej rodzinie jest bardzo długo. Maryjka, chyba od babci, od dziadka kiedyś ją dostałam. Gdzieś tu jeszcze jest dzieciątko. Ale zawsze jakiś budowaliśmy domek z kartonu, wycinaliśmy. O, jest dzieciątko. Nie wiem, czy coś w tym roku zrobimy, czy po prostu ustawimy figurki, a mamy taką szopeczkę. A Michał jeszcze ma coś. Bombkę. Skąd masz taką? Michał. I co?
Kiedyś zrobiłem, czy nie wiem co.
Gdzie?
Nie wiem, gdzieś kiedyś.
O tak wygląda nasza choinusia. Ładnie. Myślę. Także choineczka ubrana wygląda pięknie. A po ubraniu choineczki chłopcy znaleźli sobie nową aktywność i postanowili, że zmienią swoje fryzury. Także idę do chłopaków, bo coś tam się dzieje. Co robicie?
Yy.
Wcinamy się.
Obcinają się głowy razem z głowami.
No.
Jak kurde, jak u fryzjera, jaka płachta.
Ej, pomóż mi to za ten.
Pomóż mu to zacząć. To jest na magnes chyba. Pokaż, co masz na pła-, na płachcie. Pokaż outfit of the day. Mateusz robi. Super. <laughs> Tak cię Michał obecnie.
Pokaż na ile.
Ach!
Uczysz się.
Na ile masz? Na jeden i pół się obcina.
Siadaj.
Czy to za mało?
Nie wiem, ile to jest.
Co no jeszcze ty?
<laughs> Nie mam zielonego pojęcia, ile to jest jeden i pół.
Nie, bo to nie wiadomo co było.
No dobra.
A ile to może być?
Nie wiem. Centymetr.
osiemnaście, dobra.
Dwa centymetry.
Leć na osiemnastkę. Może potem się coś inaczej.
Tylko nie śmiejcie się, bo...
Ale nie, to jest za dużo.
Ej, on umie, ja nie umiem obcinać.
Ja też nie umiem.
Za dużo?
Jak do, jak do śmietniczka od razu.
No to dawaj na piętnastkę.
Możesz jak fryzjer, a potem pozamiatać chyba.
Dawaj na piętnastkę, bo to chyba za dużo.
Czy nie?
Czuję się jak w wojsku.
Za dużo, o wiele.
A ty wiesz, jak jest w wojsku?
O wiele za dużo.
To daj na piętnaście.
O, za dużo, no. Bo to jakby nic nie cięło.
No.
Ja się boję.
<laughs> Boisz się? Nie, ale to też jakby za mało.
<laughs> Dobra, no to już starczy. Cześć. Nic, nic nie jest.
Nic ci nie jest.
Leć całą głowę.
Mateusz się już zirytował.
No, oni nawet ścinać nie potrafią.
Jak ładnie. Mati, pokaż się, jak ładnie wyglądasz.
Już po efekcie, efekcie.
Obróć się. No i super. A teraz Michał do golenia. Tylko ma dłuższe włosy, jak kudłaty wygląda trochę, nie? Ze Scooby-Doo. Słodka zemsta?
Słodko za...
O i już! Już koś mu iść.
No to to koniec.
No to Michał już. Pożegnamy się.
Patrz.
Boże, ale lenia złapałam. Kompletnie nic mi się nie chce. Ale w sumie chyba pierwszy raz dzisiaj naprawdę mogę, mo, ała, mogę takiego lenia złapać, bo już większość ważnych rzeczy, które miałam zrobić w Polsce, zrobiłam, ale mam po prostu takiego lenia. Powinnam zacząć się pakować do wyjazdu, ale tak naprawdę spakować paczkę, bo będę sobie wysyłać paczkę. No i zgubiłam wątek, że musiałabym iść jeszcze raz do tej natury, ale to może jutro. Jeszcze te prezenty kupić, zmusić się do tego, w sensie do ogarnięcia tej kwestii. Musiałabym już zacząć pakować paczkę, dlatego że chyba w Wigilię będę wysyłać, tak żeby ja jadę do Polski, do, do Polski, do Dublina niestety dość szybko, to znaczy długo jestem w Polsce, ale już dwudziestego szóstego będę w Irlandii, więc jeszcze żeby w przerwie między Sylwestrem a świętami przyszła mi paczka, którą sobie wysyłam, która gdzieś tam stoi, ale muszę inny karton ogarnąć, musiałabym jeszcze właśnie iść po te składniki do filmiku, muszę jeszcze napisać o ten zwrot od Canona, więc jakby strasznie dużo rzeczy, a ja dzisiaj takiego leniuszka złapałam i nic mi się nie chce. Może zrobię te rzeczy, które można zrobić w domu? Co o tym sądzicie? I poszukam jakichś prezentów online, tak żeby przyszły jeszcze na jutro, pojutrze? Może się uda. Super by było. Okej, zrobiłam coś, bo aplikowałam już o ten cashback od Canona. A to wcale nie jest takie proste. W sensie nie ma tam nic skomplikowanego, ale trochę to trwa. Są zdjęcia wszystkiego, trzeba powycinać takie kawałki, żeby pokazać, że się zniszczyło opakowanie. No ale warto, warto, naprawdę warto. Sprawdźcie sobie, bo to już tylko chyba do końca stycznia trwa. Jest to super. No i zbieram się. Aha, i chciałam zamówić jakiegoś kuriera, ale nie wiem. Chyba dopiero w styczniu dostanę paczkę. A nie wiem, jak się na nią doczekam. Mam takie fajne rzeczy w tej paczce. I kosmetyki, i herbaty, i buty. Więc naprawdę nie wiem, jak się doczekam na tę paczkę. No ale między świętami nikt nie jeździ i nikt nie pracuje. No a ja się zbieram do tego wen-, do Vento, nawet nie wiem, jak to się nazywa. E, do końca. Bo muszę iść do Aldika, bo dostałam cynk, że w Aldiku są te domki z piernika. Więc pójdę po nie, a jak nie, to kupię jakieś, jak nie będzie, to kupię jakieś rzeczy do przystrajania pierników. I mam tutaj bardzo fajnego iOS-a, jak on pachnie. To chyba były acai berry?
Tutaj tak idealnie oświetlone, można vlogować. Jeszcze nikogo nie ma, można mówić na głos. Fajnie. W końcu, w końcu się zrobiło zimno, także przed chwilą miałam rękawiczki i kaptur na głowie.
Teraz się troszeczkę roznegliżowałam i idę. Dobrze, że mam blisko. No i też zawsze wyjść z domu, bo jednak jak się tu jest w Polsce, to się chciałoby w domu, w domu, w domu z rodzicami, ale jednak takie wyjście, przespacerowanie się, zwłaszcza przed świętami i po świętach, chociaż ja po świętach już będę w Dublinie, jest zdrowe. Ciekawe, czy te domki dostanę. Jak nie, to mam ewentualnie inny pomysł, więc nie idę na marne. No i wiele z Was pisało, że ten zmywacz z Isany, zwykły, najzwyklejszy, zielony, jest też dobry do hybryd. Faktycznie sprawdziłam, on na pierwszym miejscu w składzie ma aceton, także idę też po ten zmywacz. Będziemy testować. Domków nie ma, ale zmywacz jest. Okej, już wracam do domu. Domków z piernika nigdzie nie ma. Przeszukałam wszystkie sklepy i powiem wam, że w tych sieciówkach Lidl, Aldi, w Kaufie nawet byłam, nie ma takich pisaków do dekoracji, takich rzeczy, do pierniczków, do dekorowania pierników. Na szczęście udało się w Lewiatanie. Takim mega trochę jak z połem wyglądał, taki oldschoolowy, ale wszystko mieli. Także super, maszeruję do domu, ale te wszystkie miejsca są mega sentymentalne. Fajnie się tak przejść, powspominać sobie jeszcze takie bardzo, bardzo młodzieńcze lata. Od, od zera do szesnastu. Fajnie, o tam na tym osiedlu mieszkałam. Bardzo fajne czasy, beztroskie to były. Doceniajcie je. Ci, co macie lat piętnaście.
A gdzie tato pojechał?
Do kina.
Zobaczyć?
Bilety kupić.
Zobaczyć, czy są. Na co? Na Gwiezdne Wojny! Zaparował telefon. Więc jeżeli są bilety, to idziemy zaraz. No, Gwiezdne Wojny! Super.
Powiedz, jaka jest kolejka.
Długa.
Masakra długa, a jeszcze z piętnaście minut i nie ma bukowanych miejsc. Dlatego czekamy w kolejce, będziemy się bić. Ale to jest oldschoolowe kino, co nie? Żadna sieciówka. Straszne old school, ale będzie okej.
Okej, już jestem po i mogę wam opowiedzieć, jak było, bo było fajnie, naprawdę było fajnie. Trochę się bałam, że będę pogubiona w historii, ale nie, ze wszystkim byłam na bieżąco. Byliśmy na trzy D i myślę, że fajnie się wybrać na trzy D, bo warto było, bo było dużo takich efektów, ale też nawet jak nie było efektów, to ta taka podstawowa mm, część historii, jak po prostu chodzili ludzie, też była fajnie zrobiona w trzy D i bardzo dobrze mi się oglądało. Historia oczywiście może troszeczkę taka zbyt naciągana, zbyt taka banalna, no ale jakby było bardzo przyjemnie, szybko zleciał czas, fajnie się oglądało, taka wartka akcja, nie było takich przestojów, jak ja zawsze mówię, że dla mnie w Hobbicie, którego uwielbiam, są za duże przestoje, że ta akcja się ciągnie, to tutaj nie, tutaj było to wszystko świetnie zrównoważone. No niektórzy mogą się wściekać, czy to takie wszystko ocalenie na ostatnią sekundę, no i że wiadomo, że historia skończy się tak, jak się skończy.
Ale dobra, już więcej nie spoiluję. Myślę, że fajnie, fajnie się na, wybrać na Gwiezdne Wojny. Jak lubicie, jak jesteście fanami, to wiadomo, że się wy-, wybierzecie. A jak tacy, tacy jesteście pół, w sensie, że lubicie, ale niekoniecznie szalejecie, to też warto się wybrać, bo ja nie jestem zawiedziona. Chciałam jeszcze powiedzieć, że aktorka, która grała główną kobiecą rolę, Daisy Ridley, była wspaniała. Boże, co za powiew świeżości. Piękna, młoda Angielka, chyba tak myślę, bo akcent był bardzo mocno angielski, dokładnie. Wielka Brytania, dwadzieścia trzy lata. Naprawdę coś cudownego, aby stała się gwiazdą na szerszą skalę, ale myślę, że tak się stanie bez wątpienia. W sumie to samo było z Natalie Portman, która w-, Port-, Portman, Natalie Portman, która wcześniej miała ról kilka, ale jakby gdzieś jedną z tych pierwszych, większych jej ról było właśnie, były właśnie Gwiezdne Wojny. Chcę zobaczyć, czy ja jestem taka ignorantka, czy faktycznie Daisy Ridley nie ma na swoim koncie zbyt wiele ról. W ogóle jest dwa lata młodsza ode mnie. Ale fajnie. Naprawdę piękna, przepiękna. No tak się jaram. Ma bardzo wysokie oceny na Filmwebie. Zobacz pełną filmografię. No nie, to jest jej drugi film. Oby nie ostatni, bo naprawdę przyjemnie się na nią patrzyło na ekranie. A ja już idę spać, chyba nawet nie będę montować tego vloga. Zrobię to rano. No i do zobaczenia jutro.